Następna wystawa światowa miała się odbyć w 1944 roku w Warszawie. Zaprojektowane już kilka lat wcześniej pawilony miały stanąć po praskiej stronie Wisły, w miejscu obecnego Stadionu Narodowego. Prawdopodobnie znaczny udział w aranżacji ich wystroju miałaby znów Irena Pokrzywnicka. Plany te przekreśliła wojna rozpoczęta w 1939 roku przez hitlerowskie Niemcy.
Jeszcze podczas walk wykonano prawie 2000 małych fotograficznych odbitek obrazu. Część z nich była ręcznie kolorowana przez studentki Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Na odwrocie wydrukowana została modlitwa ułożona przez Filippo Cortesiego, który był nuncjuszem apostolskim w Polsce od roku 1936 do wybuchu II wojny światowej, kiedy to został zmuszony przez Niemców do opuszczenia naszego kraju. Po 17 latach spędzonych w parafii Wszystkich Świętych, obraz Ireny Pokrzywnickiej opuścił Sieradz. Prymas Wyszyński zapewnił, że będzie on starannie przechowywany na Miodowej, dopóki nie znajdziemy dla tej cennej pamiątki narodowej lepszego pomieszczenia. Obraz ponownie został ukryty, trwały bowiem przygotowania do obchodów milenium Chrztu Polski, którego znaczenie starały się umniejszyć komunistyczne władze, organizując z wielkim rozmachem konkurencyjne obchody tysiąclecia państwa polskiego i nie zezwalając na przyjazd papieża Pawła VI. Główne uroczystości kościelne odbywające się w maju 1966 roku pod przewodnictwem prymasa Wyszyńskiego, nazwanego z tej okazji prymasem tysiąclecia, wspomaganego m.in. przez księdza infułata Leśniewskiego, zgromadziły w wielu miastach kilkusettysięczne tłumy wiernych. Bliskie i serdeczne kontakty z księdzem Apolinarem prymas Wyszyński utrzymywał do końca życia. To zdjęcie z 1974 roku z Jasnej Góry. 5 lat później ten gest powtórzył papież Jan Paweł II wobec prymasa Stefana Wyszyńskiego. Irena Pokrzywnicka prawdopodobnie nigdy nie dowiedziała się, że Matka Boska AK nie uległa zniszczeniu, jak większość jej prac. W opublikowanej po wojnie modlitwie uchodźcy pisała: Spraw, abyśmy nie osłabli i nie szukali odpoczynku w zdradzie Twoich przykazań. Daj mądrą przenikliwość zła i dobra, daj odwagę prawdy. Można powiedzieć, że było to drugie motto jej twórczości, której punktem zwrotnym stał się właśnie namalowany podczas Powstania Warszawskiego obraz, relikwia, ocalona i przechowana dla przyszłych pokoleń.